Bench. Łobabę.
Witam! Zapraszam na mój kanał. Zasubskrybujcie łopapę tego typu. Co się dzieje tego typu? No, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Widzowie tego typu. Pokażę wam, jak można być rozbudowane, a nie mieć bęben jak nie wiem co, tego typu. Chcecie zobaczyć walkę z cieniem tego typu, widzowie? Mm, no właśnie, pokażę wam, jak człowiek wygląda, jak zszedł z wagi i siłownia swoje zrobiło. Łopatę tego typu, a uwierzcie mi, widzowie, że no, może po mnie nie widać, ale wiecie, może wam pokażę, widzowie, walkę z cieniem tego typu. No i sami oceniacie, widzowie, tego typu właśnie. Zobaczymy, widzowie? Oto jest pytanie tego typu, widzowie. Hmm. Róbcie pierdolny hałas, widzowie. Zasubskrybujcie kanał. Zobaczycie coś tego typu. Wow. Tak się robi hip-hop, widzowie. Tego typu.
Tak się robi hip-hop, widzowie. Tak. To, że jest za chudy, to znaczy, że schudłem, widzowie, widzicie? To jest właśnie to, co mówiłem, widzowie. Że trzeba mieć formę, widzowie. Tego typu. I nie mieć brzucha jak bęben. Widzowie, to, że schudłem, widzowie, i siłownia swoje zrobiło, widzowie. Proste. I nikt nie powie mi, to, że jestem niski, to nie znaczy, że nie mam ruchu. Tak się robi, widzowie, hip-hop właśnie. Tego typu. Tak się robi hip-hop, widzowie. I to jest walka z cieniem. A nie jakiś tam z, z brzuchem w dół tłuszczu, widzowie. Tak, widzowie. To jest właśnie to, co się mówi. Do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Tak się robi hip-hop. Tego typu. Widzowie, tak się robi hip-hop. Tego typu. Właśnie. Trzeba iść tak do przodu. Nie do tyłu tego typu. Zasubskrybujcie kanał i pamiętajcie, to jest sztos tego typu. A nie bebę na wierzchu, widzowie. Ja bym się wstydził, widzowie. Proste? I to jest forma, widzowie. Schudłem i zobaczcie. Moje bary widać, widzowie. Siłownia swoje robi. To, że kiedyś miałem że taki wywalony, ale już nie mam. A bary zostały. To się liczy. To jest forma, widzowie, tego typu. Właśnie. Widzimy się na moim kanale. Zasubskrybujcie i zasubskrybujcie kanał Koty. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Bench. Łobabę.